Witam! Słuchajcie, jest poniedziałek w tej chwili do dupy, ale nie przejmuj się, skoro tu jesteś, to może będziemy się dobrze bawić. Ta na pewno. Na pewno będziemy się dobrze bawić, jak na przykład w ostatnim meczu z Arsenalem, który żeśmy przejebali. Już mamy porażkę w Lidze Mistrzów, e, ale dobra, na razie, na razie spokojnie. Gramy teraz z Realem Betis, taki skład wystawiam. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, no to dzisiaj powinny być dwa mecze z Olympiakosem Pireus, brak lewej nogi. No i zaś kurwa muszę skład zmieniać. No czyli Yamal nie może grać. No i w sumie Balde tylko. A Sergi Cardona? Aha, lewonożny. No dobra, to ja dam tutaj Malo Gusto. No i mieliśmy tylko dwóch lewonożnych, więc możemy już przejść do skipu meczu i zagramy też dzisiaj oczywiście jest zwycięstwo, ale znowu tylko jeden do zera. Coś tutaj mi nie pasuje, bo wyniki są naprawdę takie sobie jak na razie w tej całej lidze. Na przykład o Real Madryt cztery jeden wygrał. No ale nadal bez porażki i cały czas pierwsze miejsce. Też jest to tylko Eibar niby w pucharze, ale puchar ja chętnie, ja lubię zagrać sobie zawsze puchar. Są to zawsze ciekawe mecze, więc chyba tak po prostu zrobimy i też ja, będzie to jako rozgrzewka przed Olympiakosem, no bo nie ukrywam, że tutaj z Olympiakosem jedziemy na wyjazd i trzeba zgarnąć trzy punkty, a nawet sześć, bo później gramy drugi mecz z Olympiakosem. No i trzeba wystawić jakąś dobrą drużynę. No i wystawiłem właściwie najlepszą, to jest najlepsza drużyna, jaką posiadam w tej chwili, czyli choć szczerze to powinienem dać tutaj pograć rezerwowym, ale dobra, to pozmieniamy ich najwyżej w trakcie. Jeszcze kołem oczywiście nie można... A! A to kurwa mać. No to okazuje się, że jednak nikogo nie pozmieniamy, bo nie mogę nikogo zmienić w tym meczu. O kurwa, nie wiem jednej rzeczy. Nie pamiętam, czy zmieniłem z powrotem na to, żeby mecze trwały osiem minut, bo w ostatnim odcinku graliśmy z Arsenalem mecz i wylosowało nam kole fortuny, że mecz będzie trwał tylko pięć minut. Nie pamiętam, czy to zmieniłem. Zaraz zobaczymy, czy ten... Nie, chyba zmieniłem, bo wydaje mi się, że w miarę wolno ten timer leci. Jak, le... jak było pięć minut, to leciał dużo szybciej, więc chyba dobrze jest. Także lecimy, a już Rafinha, jaka akcja pierwsza! O Jezu, co to? Jest Rafinha, uwaga, cyk! A, kurna, ciężko. To jest dobra pozycja dla Rafinhi. Czy uda się w końcu strzelić pierwszego wolnego w tym sezonie? Bo nie ukrywam, ostatnio mi nie idzie, tak jest! Ale fajnie to upadała w dół. Idealnie nad murkiem. Pokaż mi powtórkę. No kurde, elegancko strzelony, ale powiem wam szczerze, ten Eibar na razie wydaje się taki strasznie fight-łapowaty. W sensie bardzo łatwo im jest odejść. Już miałem dwie akcje przecież i teraz jeszcze gol, a to dopiero dziesiąta minuta, więc no to powinien być łatwy mecz po prostu.
Dobre dośrodkowanie i bania była u Cygana. Oj, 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 Eibar teraz ma okazję, ale zatrzymał się, zobaczmy co tutaj zrobi napastnik. O ile to jest w ogóle napastnik, gol! Niestety tracimy. Możliwe, że bramka wpadła w dwudziestej pierwszej minucie i trzydziestej siódmej sekundzie. Strzela mi Iwan Gil. No teraz taka moda, nie? Się zaczyna jesień, to i Gile się pokazują. Ra Yamal do Rafini, Rafinha jeszcze do Jokeresza, no i znowu ten nie może trafić, a właściwie to broni mu bramkarz. O Jezu, Batistuta? Yamal, uwaga, uderzenie z dystansu, ale pluje przed siebie jeszcze! Gol, ale no niestety spalony. Prawie Wirtz tutaj miał, ciekawe jak dużo, jak mocno był na tym spalonym. No kurczę, niedużo, tak szczerze to centymetry i by miał chyba szóstą bramkę w tym sezonie. Pisaliście, że, że Wirtz w tym sezonie leci po złotą piłkę, no i to by miało sens, tylko że w tej grze chyba cały czas złota piłka jest nadawana za, za rok kalendarzowy, tak jak to było kiedyś, a nie tak jak to jest teraz, czyli za sezon. Dobra, piła do Rafini, będzie okazja, Rafinha sam by to kończył, ale do Gyokeresza podał i myślałem, że to jest zły wybór, ale jednak trafił, dobrze. Do trzech razy sztuka. No ale może wygrać nagrodę UEFA, no bo nagrodę UEFA wygrywa się za sezon właśnie. I tak właśnie w tym sezonie wygrał Gyökeres. Pedri, Yamal, tutaj niepilnowany, Yamal zagranie do Wirtza! No i mamy bramkę Wirtza. <laughs> Ej, naprawdę, niesamowite statystyki. I wydaje się, że na tym nie skończy, bo tutaj ładuje kolejną bramę, tym razem w Copa del Rey, to chyba już strzelał w każdych rozgrywkach możliwych jak na razie. No w Superpucharze nie strzelał, bo tam tylko Yamal. Ja no łatwo jest w tym meczu. Ten gol to taki wypadek przy pracy, zdarza się co nie. To tak jak czasem się gra z San Marino, wygrywasz pięć zero, jedno ci strzelą, no i chuj, no i co zrobisz? Znowu Rafinha, dobra sytuacja. No i bramka, a więc druga bramka. <laughs> Ja nie mogłem w ogóle strzelić, a tu już druga. O Jezu, gol! Ty, jakie jaja, ale on to zmieścił idealnie, to ta piłka w ogóle tak przy słupku poszła, że to było nie do wybrony. O, to jest dobra kamera, więc zobaczymy sobie to z tego kąta, wrzuta idealna, no i tu minął się Balde z piłką, ale spokojnie, spoko, kalma, kalma. Dobrze, Rafinha, dobre zagranie Gyökeres i znowu broni mu bramkarz, no cholera. O, ja pierdzielę, co tu się wydarzyło, Cubarsi, osiemdziesiąt osiem overall, takie co robisz? I chuj. Ej, cztery trzy, to jest naprawdę dobry mecz, ale trochę już się zaczynam obawiać, no bo generalnie to mówię, że Eibar gra słabo, on mi ładuje trzy bramki, no to chyba jednak trochę nie tak słabo wcale. No ale to akurat mój błąd i to straszny, a właściwie to nie wiem, czy mój, bo ja na piłkę biegłem, tylko on jej nie chciał wziąć.
Ja pierdzielę, co jest? Kolejna akcja! Karny. <laughs> No i po co ja się wślizgałem? O Boże, ej, będzie cztery do czterech, takiego meczu jeszcze nie miałem, żeby tyle goli padało. Wcale nie musi tego strzelić, ale... Ale nie strzelił, tak jest! Nie ma cztery cztery, co ja tu gadam, już od razu w przyszłość wchodzę za jakieś cztery cztery, kurwa, nie ma nic. O jak, jakie podanie! Nie gadaj! Ja, dobrze, że tego nie podawał, tylko coś tu odwalił manianę straszną. To już końcówka tego meczu, ale jak rozegrali, to kurde, no jestem pod wrażeniem. O Jezu. Taki mecz można powiedzieć trochę bez obrony w ogóle, w jedną i w drugą stronę. I znowu Gyökeres sam na sam z typem. No i wyczyszczony jak świnia. To znaczy świnia się tapla w błocie, ona wcale nie jest czysta. Dobra, kończ, nice. trzy do czterech, co za mecz. A mogło być dużo więcej bramek, gdybym ja wykorzystał swoją okazję i Eibar też miał rzut karny, no to tutaj powinno być te cztery cztery, ale wyczuty elegancko, także kozacki mecz naprawdę. I bohaterem meczu Wiktor Gyökeres mógł mieć tu hat-tricka na pewno, ale bronił mu bramkarz, także fajnie. I mamy jakieś niespodzianki na razie? No chyba nie za bardzo. Z kim zmierzymy się w następnej rundzie? Z Espanyolem, czyli to będą derby. No i teraz się zaczyna Liga Mistrzów Olympiakos. Ten mecz trzeba wygrać, to jest mecz na wyjeździe. Generalnie to musimy wygrać wszystkie mecze z Olympiakosem, jeszcze jeden mecz z tym, już zapomniałem jaka to była drużyna, Kilmarnock. No także tego. No i z Arsenalem to będzie pewnie mecz o pierwsze miejsce w grupie i też trzeba będzie to wygrać, to będzie ciężkie, ale postaramy się to zrobić. No i to jest taki mecz w sumie do odhaczenia, ale łatwo nie będzie, no za darmo nam nie dadzą tej wygranej, więc trzeba się jednak skupić i postarać troszeczkę. No to jest skład ustawiony, później zmienimy najwyżej coś, o ile będziemy mogli. Ej, tu jest Luis Palma, czy to jest ten chłop z Lecha Poznań? Ty, Jokos, to jest on, czyli to jest on wypożyczony z Olympiakosu? Dobra, kręcimy, co nas spotka, dodatkowa noga, oj, oj, plus dziesięć do szybkości, o kurde, ktoś dostanie speed boosta potężnego. Tylko też pytanie, kto to będzie, kręcimy kołem oczywiście losowe Garrido! O cholera, ej, powiem wam szczerze, on wcale nie jest takim złym pomocnikiem, a teraz będzie jeszcze lepszym. Mamy Garrido na ławce rezerwowych, no tempa on zbyt wiele nie ma, ale teraz dostanie dodatkową nogę, trzecią. No i dostał plus dziesięć do tempa, ale szczerze spodziewałem się, że będzie jakoś więcej overalla, a tu nic się nie zmieniło w sumie, więc... No ale jest szybszy, na pewno lepszy. W ogóle dzisiaj jak to nagrywam, gra reprezentacja Polski dokładnie za trzy godziny będą grali z Litwą. Wy to jak to już oglądacie, no to jest już po meczu, właściwie jak ja to montuję, to też jest już po meczu. Obstawię sobie wynik. Ja myślę, że będzie trzy do jednego. I myślę, że Litwa nam strzeli bramkę, no bo jak strzeliła dwie bramki, w ogóle to też strzeliła Finlandii, czyli bramki oni strzelają, no to myślę, że i Polska też straci jakąś bramkę, ale myślę, że wygramy ten mecz. I oby to się kurwa źle nie zestarzało, bo jak nie, to będę musiał tu wkleić muzykę z kiepskich.
Ojej! O kurwa, my tu gadu gadu, a Olympiakos wygrywa jeden zero. No po pierwsze to może być niezła historia <laughs> dla fanów Olympiakosu, ale kurna nie dla Barcelony. Szczerze raczej by się nic nie stało, gdybym przegrał ten mecz, ale na pewno bym już się wypisał z walki o pierwsze miejsce. O, dzień dobry. No to już mamy jeden do... O kurde, zera cały czas. <laughs> Ja pierdzielę, o cholera jasna, muszę się skupić. Zagrałem jakiś Puchar Króla, w ogóle nikt nie słyszał, co to jest kurwa Puchar Króla, tam jakiś e Eibar, a tu przyjechał Olympiakos na Ligę Mistrzów i zobacz, inny poziom gry od razu. Dobra, Rafinha, please, kolejna szansa, chyba dobra siła, no kurde, też zła. Nawet nie podskoczyli w murze, a nie trafiłem. O, jest dobre zagranie, Jokeres, jeszcze zagranie do Rafinhi, Rafinha ależ przeszedł, ja pierdzielę. Jak to jest możliwe? Zawsze po długim słupku takie gówno wpada. Znaczy nie wpada właśnie. O Jezu, ten mecz się źle zapowiada. Koniec pierwszej połowy. Nie jest kolorowo. Teraz dobrze, Jokeres wchodzi, Rafinha w pole karne. No i nie mogę obejść zawodnika. Ja ciężko jest, no kurna, w Eibar to se wchodziłem jak chciałem. Masełkiem wszyscy obsmarowani byli. Teraz świetna sytuacja, Jokeres ma piłkę, no no kurwa. Teraz Gavi będzie do środka. No Yamal schodzi na lewą nogę, no nie, zablokowane jeszcze Wirtz z dystansu za... <laughs> O Boże, nie dam rady chyba. Może bym coś zmienił. Yamal schodzi, wchodzi Torres, ale i tak muszę ich zamienić miejscami. Miejscami z Rafinhą i może do tego jeszcze Xavi Simons. No i liczymy tu jeszcze, ja, ja nie liczę na remis, ja chciałbym to wygrać. Teraz dobrze, Gavi, proszę, przeszedł to! I strzelił, ale bramkarz broni wszystko, to wszystko tak na styk, ja już mi się ręce trzęsą. O! Dawaj, dawaj, no kopnij! Jezu, ile ty się zastanawiasz! Proszę, no to już nie ma szans na wygraną, ale ja tu nie widzę szans na remis, jeszcze rzut rożny, dwie minuty dodane, ty, przegramy to, no nie wierzę, no. Co jest? No czemu ty tego nie złapiasz, peda... A, nieważne. O nie, koniec, ja pierdolę, przegrałem. No trudny wyjazd, no co zrobić, no trudny wyjazd. Jaremczuk, najlepszy. Ej, dobra, przegraliśmy kolejny mecz rzędu w Lidze Mistrzów, my jesteśmy kurwa debilami. Arsenal wygrał z Kilmarnock, oczywiście, że tak. I Olympiakos nawet nas nie, przeszko- nie przeskoczył. A, spoko, słuchajcie, no nie mieć drugiego miejsca w tej grupie to, to po prostu byłoby wstyd. I właściwie to chyba nie da się tego wykonać po prostu, nawet jeżeli przegram z Olympiakosem, ale no kurde, nie wiem, kurwa, no co tu się dzieje, co tu się dzieje? Skład ustawiam, szybkie ustawianie, zobaczmy jaki nam tu wybierze taki, no i dobra, może być. Chcę zagrać jeszcze raz z tym gównianym Olympiakosem i pokazać, kto tu rządzi. Zmiana sterowania, manualne podania i strzały, no fajnie. No to nie zdążymy dzisiaj z Olympiakosem zagrać, bo tak nam wyskoczyło, że mamy fajny Challenge, no i szkoda by było go nie rozegrać, a właściwie to powinienem, muszę właściwie go rozegrać, bo to jest ciężkie. Manualne podania i strzały, gramy z Levante. No szkoda, że dzisiaj nie zagramy już z Olympiakosem, ale w sumie to może z jednej strony i dobrze, bo no kurczę nie jest, no dzisiaj nie idzie <laughs> coś ewidentnie, ale przecież ostatnio też nam wcale nie szło. Dobra, shoot type manual, pass support level manual i gramy na manualnych ustawieniach, także no zajebiście. Co pograłem kurwa dzisiaj? Czy nie, no ten pierwszy mecz był, o, bardzo fajny z jednej strony, z drugiej też można było wywnioskować, że coś jest nie tak z moją defensywą i no, no, no chuja, nie wiem. Czasami drużyny zagrają tak, że strzelą ci tą jedną bramkę naprawdę kozacką sytuacją. Niektóre momenty no mega ciężko jest odebrać, o ile w ogóle się da, no czasem tak jest, no. Trzeba brać to pod uwagę. Tragicznie się zaczyna ten sezon, wy się pewnie śmiejecie teraz ze mnie, no kurna, ale w sumie to ja się <laughs> wcale nie dziwię, no bo mówię na początku sezonu, że w sumie to jebać to La Ligę, gramy tylko Ligę Mistrzów, kurna, musimy ją wygrać, cel numer jeden, po czym y, przejebałem z Arsenalem i później z Olympiakosem. Dwa mecze już w grupie i na bank y, będziemy mieli już tylko drugie miejsce. Śmiesznie to by było, jakbym nie miał nawet drugiego, ale nie, no to się nie wydarzy, to nie może się stać. No ja... <laughs> No nie mogę. Ja się czuję dzisiaj taki zagubiony. No w tym meczu ja już gola nie strzelę raczej. Dobrze, że nastrzelałem dużo w pierwszym meczu, to chociaż y, coś tam strzeliłem, nie? Żebyście mieli co obejrzeć, a tak to kurwa nic już więcej nie dostaniecie. O, Wirtz ładnie to zrobił. No i to jest piękny strzał, kurwa. Jakby to nie był manual, to by siadło na pewno. Jest Wirtz, o Boże, czemu to, to tak goślawą tego palca? A byłem pewien, że celuje prosto w bramkę. Dobra, wchodzi Yamal. I to w sumie nie jest dobre dla niego samego, bo pewnie dostanie chujową notę po tym meczu, ale trudno. Dobrze, Wirtz. Ło! Kurna, ale to pięknie zrobił. Dobra, Wirtz ma dużo, dużo miejsca. No i to miało być podanie do Yamala. Kurwa mać. Ale soczysta kurwa poleciała. A zaraz poleci druga, jak mi teraz strzelą gola. Naprawdę. Naprawdę. Dobra, na szczęście zjebali, ale powiem szczerze, to była katorga grać ten mecz. Jakoś ostatnio jak grałem manualnymi, to tak źle nie było, a dzisiaj naprawdę <laughs> to jest ewidentnie wskazanie na to, że trzeba zakończyć, bo dzisiaj to nic nie osiągniemy raczej. Pau Cubarsí najlepszy, no zdarzają się gorsze dni i powiem szczerze, czasem mam takie wrażenie, że to gra jest przeciwko mnie, ale dzisiaj absolutnie nie. Dzisiaj ja mam wrażenie, że coś taki zamulony jestem. Naprawdę słabo mi się grało, nie mam pojęcia co, ale Formy nie mam dzisiaj, także dobrze, że w sumie się tak złożyło. O, jeszcze Real Madryt nas wyprzedził, zajebiste newsy na koniec odcinka. Ale to, co chciałem powiedzieć, dobrze, że nie zagraliśmy z Olympiakosem, bo, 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 bo mogliśmy przejebać też i ten drugi mecz. Lepiej rozłożyć siły i zobaczyć. W następnym odcinku zagramy z Atletico Madryt, czy zagramy ten mecz? Możliwe, że zagramy tak, żeby się rozgrzać. Skoro gramy u siebie, w sumie czemu nie? Ej, ja nie widzę Atletico w ogóle w top dziesięć ligi, gdzie to jest? Co? Atletico Madryt nie wygrało w tym sezonie jeszcze żadnego meczu i aktualnie są ostatni w lidze. Ej, to musimy zagrać ten mecz. Musimy zagrać i ich pokonać, żeby <laughs> na tym ostatnim miejscu zostali. Co to byłaby za historia, gdyby Atletico spadło z ligi? To jest niemożliwe, ja wiem, bo tak czy siak to jest dopiero początek sezonu, siedem meczy dopiero za nami. Atletico i tak wyjdzie z tej strefy spadkowej, ale na razie to wygląda komicznie, więc jeżeli chcecie, żebym rozjebał Atletico w następnym e, odcinku, to zostawcie łapkę w górę. No i co? I życzcie mi, żeby poszło mi trochę lepiej niż dzisiaj, bo dzisiaj... A może to tak ma miało być, że ja zagram chujowo, ale dzisiaj reprezentacja Polski zagra dobrze. To jest niemożliwe, wiem. Dobra, nara.